Cześć, witam serdecznie, z tej strony FizjoKris. Znajdujemy się w Centrum Rehabilitacji Leczniczej w Suszach, gdzie jestem fizjoterapeutą. Dzisiejszy temat filmiku: rozróżnienie, czy mamy ból biodra, czy mamy y, bóle związane z rwą kulszową i zajęciem nerwu kulszowego. Często się zastanawiacie, skąd się ból bierze, czy to może jest zwyrodnienie biodra, czy to jest ucisk na dyski tutaj w odcinku lędźwiowym. Dzisiaj postaram się Wam to wyjaśnić. Odpowiednimi testami sobie sprawdzicie, skąd się bierze ból i będzie to już prostsze później do wdrożenia leczenia. I co za tym idzie, będziecie bardziej wiedzieć, skąd się ból bierze i jak sobie to sprawdzić, więc zapraszam do oglądania. Teraz przechodzimy do takiego podstawowego testu. Wiadomo, jeśli macie mocne dolegliwości bólowe, mocne promieniowania, proszę udać się do fizjoterapeuty. Niech sprawdzi profesjonalista, z czym się tutaj wiąże ból. Natomiast ja pokazuję taki prosty test Laseqa, który możecie sobie sprawdzić sami i zróżnicować, skąd macie dolegliwości bólowe. Kładziemy się na plecach, jedna noga jest zgięta i powiedzmy mamy gdzieś problem tutaj w tej okolicy, w pośladku i próbujemy sprawdzić, skąd się to bierze. Staramy się unieść wyprostowaną nogę do góry i w momencie, jak czujemy jakiś dyskomfort, zastanawiamy się, skąd może brać się ból. I teraz tak, u mnie w tej pozycji zaczyna ciągnąć tutaj pod kolanem, czyli objaw z mięśni kulszowo-goleniowych, czyli nie mam ani problemu w biodrze, ani problemu w kręgosłupie. Zazwyczaj w dolegliwościach bólowych związanych z dyskopatią i tutaj zapaleniem nerwu kulszowego, w momencie wyjeżdżania do góry nie dojedziemy do tego momentu, w którym poczujemy rozciąganie pod kolanem i, pod, i rozciąganie mięśni kulszowo-goleniowych, ponieważ ten zajęty nerw nie pozwoli nam wyjechać do góry. Będzie bardziej taki promieniujący ból, piekący ból i gdy przyciągniemy jeszcze palce do siebie, jeszcze bardziej tutaj podrażnimy przebieg tego nerwu. I w momencie, gdy zluzujemy palce do góry i objaw tego bólu, tego ciągnięcie, ciągnię, ciągnącego się takiego powrózka tutaj pod kolanem się zmniejszy, znaczy się, że możemy mieć podrażnienie nerwu kulszowego wynikające tutaj z ucisku w odcinku lędźwiowym. I też w momencie, gdy puścimy sobie w ten sposób kończynę do zgięcia w stawie kolanowym, gdy objawy ustąpią, mamy tam jakiś pogląd na to, że może to być właśnie uszkodzenie i wypuklina, która powoduje zapalenie i drażnienie nerwu kulszowego. Natomiast w momencie, gdy puścimy i dalej będziemy czuć tutaj dyskomfort, to możliwe, że jest to gdzieś ból związany ze stawem biodrowym i gdy jeszcze w tym ustawieniu, gdy przejdziemy sobie troszkę wyżej, poczujemy ból w pachwinie, możemy też mieć pogląd na to, że gdzieś staw biodrowy, coś się tutaj dzieje i mamy właśnie zaburzenia w obrębie stawu biodrowego. Taki prosty test zróbcie sobie i zobrazujcie sobie, gdzie może być właśnie przyczyna. Dodatkowo jeszcze przy zapaleniu nerwu tutaj kulszowego, problemach z odcinkiem lędźwiowym, bardzo często pacjent ustawia się w pozycji takiej obronnej, czyli ustawiamy się w ten sposób, blokujemy i nie dajemy tutaj tego ruchu do wyprostu, ponieważ nie chcemy bardziej drażnić i często pacjenci przychodzą w ten sposób, obolałe tutaj plecy, zablokowane i bardzo napięte mięśnie, które chronią nerw oczywiście przed dalszym uszkodzeniem, a problemy z biodrem, no to standardowe utykanie, bóle w pachwinie i oczywiście ograniczenia różnego rodzaju ruchomości. Mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem ten problem, że wiecie już, jak sobie sprawdzić, co może się u Was dziać. Oczywiście pełna diagnostyka u specjalisty, ale sami też możecie w jakiś sposób tam sobie sprawdzić, pobawić się ze swoim ciałem, zobaczyć, skąd może brać się ból, bo im pacjent bardziej świadomy, tym bardziej leczenie przebiega w sposób prawidłowy i też wiecie, co szukać, jak sobie pomagać, więc mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, subskrypcję i oczywiście widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, FizjoKris.